Hej, siemano ludzie, Sebek z tej strony, witam was serdecznie w kolejnym odcinku i dzisiaj mamy poniedziałek, dzisiaj wraca Kuba, tak w ogóle to odcinek nagrywam wam w niedzielę, ale nieważne, tak żebyście mieli co oglądać z samego rana. Niestety mi się urlop skończył, więc w momencie kiedy go oglądacie, to ja pewnie sobie już pracuję. No dobra, ale słuchajcie, otworzę dzisiaj trzy zaległe paczki, znaczy w sumie jedna jest zaległa, ten duży karton, który widzicie tutaj, no i te dwie, które doszły do mnie niedawno i z tego co wiem idzie jeszcze jedna. E, można powiedzieć, że te wszystkie rzeczy, które tutaj są, to są bardziej dla Kubusia, jak dorośnie, a niektóre rzeczy może dostać już teraz. Ale dobra, zacznijmy sobie może od... Ach, zacznijmy sobie od tej dużej, albo nie. Zacznijmy od tej mniejszej. Ja już sobie otworzyłem, bo strasznie byłem ciekawy, co jest w środku. No i słuchajcie, dostałem... O! Dobra. W tym odcinku nie będzie kart, odpoczywamy trochę od kart. No w sumie tu są karty, ale chodzi mi o karty piłkarskie. Dostałem najnowszą kolekcję tutaj Lego Ninjago, za którą bardzo dziękuję. Ja to będę zbierał dla Kubusia. Może będzie to kiedyś oglądał, może nie, nie wiem, zobaczymy. Dostałem tutaj taki, można powiedzieć, blisterek, pięć saszetek i jedna złota karta limitowana, dziewiętnaście czterdzieści dziewięć, takie coś kosztuje i jest to seria już e, szósta. E, szósta, tutaj widać limitkę, o ile się nie mylę. Także to sobie otworzymy wszystko na osobnym odcinku. Dostałem też zestaw startowy z dużą kartą X X L. E, jest tutaj, widzę, saszetka, jest jeszcze mała limitka. E, to kosztuje trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. I dostałem jeszcze z tej kolekcji e, multipaka dwa, cztery, pięć saszetek i dwie karty limitowane dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Takie coś kosztuje. Bardzo za to dziękuję. E, to będzie oczywiście dla mojego Kubusia. No i teraz taka cięższa. Ach, coś tu dużo jest. Już ją otwieram. Będą to gazetki oczywiście. Wow. Gazetki oczywiście z Lego. W ogóle patrzcie, ile tego jest. Standardowo pewnie dostałem, wow. Ach. Standardowo pewnie dostałem po dwie sztuki. Mamy tutaj pierwszą gazetkę Lego City z takim, zobaczcie, helikopterem, a się Kubuś ucieszy. No plus pięć, ale oczywiście pod naszym nadzorem. No, dam mu się pobawić oczywiście. Tutaj mamy drugi numer, odłożę sobie na boczek. Tutaj mamy Lego Batman.
Tutaj również, to też idzie na boczek. Tutaj mamy Star Warsy. Wow, ale tego tutaj jest. Kolejne Star Warsy. Tutaj mamy Lego City z takim e, samochodzikiem. Tutaj Lego Friends. To damy na boczek. Kubuś to da pewnie swojej sąsiadce. E, dobra. Mm, tu mamy drugi numer tego Lego City i patrzcie, wow, o, coś pięknego. Dostaliśmy Lego Technic i tu również jest helikopter. Wow, no niezła akcja. Więc dobra, słuchajcie, ja sobie otworzę może najpierw ten zestawik. No czegoś takiego to ja jeszcze nie widziałem. Jest helikopter, oczywiście plus sześć, ale ja to złożę i postawimy gdzieś tam Kubusiowi. Dobra, zobaczmy sobie tylko tak na szybko, co tutaj jest ciekawego w tej gazecie. Gazeta kosztuje dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja tylko tak na szybko sobie zobaczę, bo nie chcę Wam spoilerować. Może jeszcze nie macie tej gazetki, ale tutaj no Lego Technic. Technik fajnie wygląda, podoba mi się, ale nigdy nie składałem. Dobra, tutaj mamy pokazane chyba, jak złożyć ten helikopter. Tu jest jakiś plakat. E, tu mam jakichś panów, nie wiem, o co chodzi, pewnie ci, którzy zbierają, może, <laughs> nie wiem. E, także fajna sprawa. O, tu gościu w ogóle sobie zbudował rękę. E, I co? I tyle. Myślałem, że coś tu będzie jeszcze, ale ciekawy jestem, czy jeszcze będzie, czy to jest wyda-, aha, to jest wydanie specjalne. W ogóle fajna okładka, fajnie to wygląda tutaj. No i tutaj mamy model do złożenia. Oczywiście nie będę składał na odcinku, no bo to pewnie zajmie mi godzinę, jak nie więcej. <laughs> Taki żarcik. Zobaczmy sobie kolejny numer Lego City. Tutaj mamy... <clears throat> A, to jest kładzik. Mamy tutaj taki kładzik. Fajna akcja. Gazetka kosztuje czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. No i tutaj standardowo komiksy, jakieś zabawy, jest też plakat. Także tak to wygląda. Nie będę może pokazywał wszystkiego, bo może nie chcecie i sobie chcecie sami zobaczyć. <laughs> Także ten. Zobaczmy tylko, co będzie w następnej gazecie. Gazetka ukaże się trzeciego września. I mamy tutaj pana policjanta z psem. No właśnie, jest pan policjant z psem, więc niezła akcja. A tutaj z tyłu mamy co? Reklamę Lego Batman i tutaj jest Joker. Dobrze. Ten numerek mamy już też za sobą. Star Warsy. Star Warsy Sebek uwielbia, jak wiecie. Ci, co mnie oglądają od początku.
A tutaj mamy, słuchajcie, dwie saszetki z figurkami. Mamy tutaj Fina i Sid. Więc tutaj mamy aż dwie do złożenia. No i jest saszetka z kartami Lego Ninjago. Seria oczywiście szósta. Ja sobie ją otworzę. Zobaczymy, jak to tu wygląda. Zasady gry. I mamy tu pierwszą kartę. Karta świecąca. I tu już będą karty bazowe. Wiem, że niektórzy z Was zbierają. Tu jest puzelek i oglądają Lego Ninjago, bo pod tymi odcinkami widziałem właśnie w komentarzach. No i gazetka. Gazetka też ma tutaj dwa plakaty różnego rodzaju opowiadania, łamigłówki. No, Star Warsy to Sebek lubi. <laughs> No jest reklama oczywiście Lego Ninjago. Następna gazetka będzie siódmego września i tutaj dostaniemy kolejną, yy, kolejną figurkę, chciałem <laughs> powiedzieć, maszynę kroczącą do złożenia, aż pięćdziesiąt trzy klocki. No dobra. Zobaczmy teraz kolejny numer, a kolejny numer to Lego Batman. No chyba że wolicie, żebym Wam pokazywał całe gazetki strona po stronie, to napiszcie w komentarzu. Ale tak z drugiej strony nie chciałem Wam psuć zabawy. No i tutaj też mamy dwa plakaty. Oczywiście Batman. Batman cię chroni. I jest Batmobil również. Gazetka czternaście dziewięćdziesiąt, tamta też czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, przepraszam. I ta też czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. No i tutaj standardowo, tu jak złożyć naszego Jokera, jego broń, komiksy, zabawy i tak dalej, i tak dalej. A zobaczmy sobie, o, tutaj mamy reklamę Lego Ninjago z Kajem. No a następny numer ukaże się kiedy? dwudziestego trzeciego września z pingwinem. <laughs> Jest pingwin. Lubię pingwina w serialu Gotham. No i tutaj mamy figurkę oczywiście do złożenia. Ja te wszystkie figurki, które tutaj Wam pokazuję, za jakiś czas złożę sobie razem z Kubusiem, jak już będzie troszkę większy. Ok, otwórzmy sobie drugą saszetkę z Lego Ninjago. I tu co my mamy? Tu mamy świecącą kartę specjalną. No i tutaj już bazóweczki. Ok. I tutaj jest kolejna bazówka. Dobrze, teraz otworzymy sobie na sam koniec. Jest to wydanie X X L Lego City. No to już będzie pewnie droższe, bo koszt... A nie, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Myślałem, że będzie droższe. O, ciężko idzie.
Powiem Wam, że tych gazetek mam strasznie dużo. Oczywiście bardzo dziękuję tutaj firmie, która wysyła mi te gazetki. Kubuś na pewno się bardzo ucieszy. Zresztą on jak to widzi, to on już by chciał to składać, ale sam no niestety no nie mogę mu na to pozwolić, bo są za małe klocki. Wiecie, żeby nie połknął, co nie? No dobrze, mamy tutaj dwa mega X X L plakaty, helikopter do złożenia. Sorki. No i w gazecie mamy co? No standardowo pewnie komiksy, czy jakieś tam opowiadania. O, tu są te duże plakaty. A nie, komiksów tutaj nie ma. Są zabawy, z tego co widzę. No dokładnie. Więc fajna akcja. Zobaczmy, czy będzie jakiś następny numer specjalny. No nie widzę, ale jest ta reklama właśnie Lego Technic. No i tutaj mamy reklamę Lego Jurassic World. Także tak to wygląda. Bardzo oczywiście za to wszystko dziękuję. Ja teraz muszę to jakoś troszeczkę sprzątnąć, żeby zrobić miejsce na jeszcze jedną paczkę. Już Wam pokazuję. Ta paczka już leży u mnie bardzo, bardzo długo. Przepraszam, że dopiero teraz ją otwieram, chociaż Kuba się już do niej dobrał. Jest to paczka z firmy Amit. Kubuś się już do niej dobrał. I tutaj są też rzeczy bardziej dla Kubusia, więc tutaj mogę to zareklamować też rodzicom, którzy mnie oglądają, bo wiem, że oglądają. Są tu fajne rzeczy właśnie dla małych dzieci. No i zobaczcie. Mam tutaj takie trzy książeczki. Były cztery, ale jedną Kuba już zakosił. No nie mógł się powstrzymać. On strasznie teraz lubi książki oglądać, no bo czytać to jeszcze nie czyta. My mu czytamy. E, to była książka bodajże Pora spać. No niestety nie mam jej, żeby Wam ją pokazać, bo Kuba zabrał ją nad morze. Ale mamy tutaj na przykład e, <laughs> pierwszy zgubiony ząbek. No i tutaj są takie fajne opowiadania. Jeżeli ktoś z Was, mówię tutaj do tych starszych moich widzów, macie małe dzieci, to są naprawdę bardzo, bardzo fajne książeczki. Także polecam. Mój Kubuś jest z niej bardzo zadowolony. Tu mamy jeszcze urodziny Judy. To wszystko są te same postacie w, w tych samych książeczkach. W tych różnych książeczkach, przepraszam. Tutaj mamy nowy rowerek. No i pewnie Kuba się już ucieszy, bo tych książeczek jeszcze nie widział. Mamy tutaj oczywiście opowiadania. Także naprawdę bardzo, bardzo fajna sprawa. Dalej mam tutaj zbuduj ponad sto modeli. No to oczywiście Kubuś jeszcze nie dostanie, bo klocki są za małe, ale bardzo dziękuję za to.
No i w tej książeczce oczywiście możemy sobie tutaj budować, z tej książeczki możemy sobie budować różne, różne rzeczy. Tu widziałem jakieś zwierzęta, więc Kubuś <laughs> pewnie się ucieszy. No klocków na razie jeszcze nie dostanie. Już próbował się do tego dobrać, ale no niestety no nie mogłem mu tego jeszcze dać. E, także tak to wygląda, ale te książeczki naprawdę, jeżeli ktoś z Was ma małe dzieci, mówię tutaj do tych starszych, to naprawdę bardzo, bardzo fajna sprawa. Tutaj mam, słuchajcie, aż mi się dwie wyciągnęły, Harry Potter, kolorowanka z naklejkami. Oczywiście tu firma Amit. Kolorowanka, kolorowanki, e, Kubuś też już maluje po swojemu, bardziej wiecie, tak, <laughs> więc jeszcze jest za mały, żeby sobie to kolorować, ale oczywiście jak będzie większy, to, to dostanie. No i tutaj są naklejki. Naklejkami się już bawi, w sensie sobie odkleja, przykleja, więc te naklejki mu dam. E, to był Harry Potter. Mam tu jeszcze Batmana i tu jest to samo. Też mamy do pokolorowania różne postacie, pojazdy z tego co tu widzę. No i oczywiście są też naklejki, więc jak Kubuś przyjedzie, no to dostanie ode mnie te naklejki. Ciekaw jestem, gdzie je poprzykleja. Dobra, to nie wszystko, bo mamy tutaj jeszcze Harry'ego Pottera. Tutaj jest figurka. No i oczywiście są to książeczki z różnymi zadaniami. Także jak oczywiście też Kuba podrośnie, to się będziemy razem bawić. Tutaj naklejek nie ma, ale jest figurka do złożenia. Fajna figurka. Tu mamy nawet miotłę, <laughs> więc fajna sprawa. I jeszcze to nie wszystko. O, ej, op. Ach, o. I mamy tu jeszcze Lego Ninjago. Tutaj mamy też figurkę do złożenia. I tutaj też mamy zadania, opowiadanie i komiks. Komiksy. Więc tak to wygląda. Też może nie będę wszystkiego Wam tutaj pokazywał. Takie książeczki widziałem właśnie te Lego. Pełno jest tego w Empikach. Więc każdy z was, z Was, jeżeli lubi, to może sobie takie coś zakupić. Ale to jeszcze nie wszystko, bo widzę, że tu jest... A, została mi się jeszcze jedna książeczka. Maluj wodą. Oczywiście to wszystko jest od Disneya. Te książeczki też. Mamy takiego kotka. I tutaj mamy mm, zapraszamy, zachęcamy, baw się z nami kolorami. Niepotrzebne rzeczy wiele, tylko woda i pędzelek. Nie potrzeba rzeczy wiele, tylko woda i pędzelek. Przepraszam, bo czytam to z daleka. A Sebek już trochę stary i nie dowidzi. <laughs> Także mamy tutaj różnego rodzaju postacie, które możemy sobie po prostu pomalować. No i tutaj widzicie, chwyć ulubiony pędzelek i umocz go w wodzie, pomaluj wybrany element obrazka. Zanim zaczniesz malować następny element, dobrze wypłucz pędzelek. Płucz pędzelek po każdym użyciu, żeby kolory się nie mieszały. No właśnie. Więc Kubuś już tam pędzelkami się od yy, mojej żanki bawi, więc damy mu jakiś pędzelek i razem z nim się tutaj pobawimy. Także taka fajna lekturka dla najmłodszych widzów. Dzisiaj coś innego, żeby nie było ciągle to samo, wiecie, otwieranie, otwieranie w kółko, te same filmiki z tymi samymi kartami piłkarskimi. Już niedługo nowe kolekcje wychodzą od Toppsa i od Panini, także będzie się działo, a ja na razie bawię się tym, co tutaj dostałem. No i już czekam na Kubusia, żeby się z nim w końcu pobawić, także no to mi się strasznie podoba. Gdzie jest ten technik? Gdzieś mi się zapodział. Chyba sobie go zaraz złożę, bo wy-, wygląda naprawdę czadersko. Więc będą dwa <laughs> helikoptery. Tu jest drugi. Także to było na tyle w tym odcinku. Ja Was pozdrawiam serdecznie, życzę miłego dnia i zapraszam na kolejne odcinki. Do zobaczenia, trzymajcie się. Cześć! I oczywiście jeszcze raz bardzo dziękuję obydwu firmom za te wszystkie produkty. Trzymajcie się. Cześć!